Pierdziele, że... Taki stary się dałem wpierdzielić to małżeństwo. Kurwa. Teraz chwilę starej w domu nie ma, od razu się inaczej oddycha. Ja, ja czuję ten tlen, czuję ten tlen. Ten CO2, o, CO3. O. Ze starą to tylko C4. Co, już wraca? Kurwa. Taki spokój był. Gienek! Więc... Kurde, Marian o nie myta! Gienek, ty ekskluzywny w szarzu! Kurde, chłopie, jak ty się zmieniłeś! Ja pierdziele, przytyłeś! No, a kiedy myśmy się ostatni raz widzieli? No, wczoraj. Gienek, murwa kać! Murwa mać! A, a co się się tak odpierdzielił na kolorowo, co ty? Kwiatki idziesz sypać. Nie, pogrzeb mam, teściowy. Wszystko jasne. Czekaj, czy mam mieć ten pogrzeb? Z rana coś teściowa lekko kaślała. Lepiej się nastawić. no. Ja już się przygotowałem. Szampan w piwnicy już się chłodzi, wiesz? Ty. nawet z ZUS-u dostałem zaliczkę 400 zł na pochówek. No kurde, co ty gadasz? 300 złotych możemy przepić. No. no pięknie, a co ze stówką? A stówę mam na grabarza. Genek, przecież ty jesteś grabarzem. No już się z sobą dogadałem. Dobra. Nie będę mieć. Dobra, najważniejsze, że impreza się szykuje. No nie, no. murwa, murwa masz. No. Ty. A czeka, a co taka cisza u ciebie w chacie? A starej nie ma, poszła, wyszła, była i spokój, jest. od razu na się oddycha, nie? To ty szczęście w domu masz. No szczęście, no. Ty, a właściwie nigdy nie pytałam, a czym zajmuje się ta twoja małżonka? A Od razu tam zajmuje, przestań, zajmuje. Co, co ona robi? Wstaje rano, budzi się, nie? Budzi dzieci, później robi im śniadanie, później odwozi je do szkoły, później jedzie do pracy, później wraca z pracy, odbiera dzieci, robi zakupy, robi obiad, później daje obiad dzieciom, później robi z nimi lekcje, robi kolację, myje, kładzie spać, później ma. Już czas dla siebie. Jak pozmywa. Ty, to jak ma tyle czasu wolnego, to niech się drugą robotę znajdzie. Dokładnie. To ty sobie ręce po łokcie urabiasz, siedzisz z domu, a od rana doglądasz to, co do domu przyniosła, a ona sobie może wieczorami wypoczywa, no telewizję ogląda? Mało tego, powiem więcej, nie mam pewności, ale wydaje mi się, że w nocy śpi. No tak. O ty, sinu, i się później dziwić, że PKP w Polsce zwalnia. A, a dziwić, dziwić się, że faceci nie wytrzymują tego. Ja już wiem, dlaczego wcześniej umierają chłopy. Oni po prostu nie mogą na to patrzeć. I to jest kwintesencja małżeństwa, więc powiem ci, z żonami jest jak z kredytem chwilówka. Bierzesz niewiele, góra 45 kilo. Chwila, moment, 98. I kiedy to narosło? Lichwa. Lichwa, to jest, to jest właśnie to. Bo, bo wpierdzielają tak, że bez umiaru jedzie przecież. Coś tam moja Kuźwa tak wpierdziela, że już trzecią żarówkę w lodówce zmienia. Muszę i drzwi obrotowe do lodówki zamontowałem. A, a z obiadu żadnych resztek nie zostawia. Nic nie ma, Kuźwa. Pies już trzeci raz do schroniska uciekł. Powiem ci. Powiem ci, Mariusz, uczciwie, jak spojrzałem na twoją żonę, nie? Uczciwie ci powiem, na raz z rokiem jej nie objąłem. Nie ma szans, to jest panorama racowiska w domu. Ja Opin. łapię panoramicznie, no, no, nie dokładnie. Mi nic, nie. Nie, powiem, bo... ci więcej. Ostatnio poszło się zdjęcie do paszportu zrobić, to i kuś was drona robili. Nie wiem. A to... Do połowy była, Jakby całe chciała, to nie wiem, to kuźwa satelitę czas A to ja widziałem. Powiem ci, że to że kosmonauty pięćdziesiąt lat temu odkryli, że twoją starą z kosmosu i mur No kładzie. A, a nawet mi nie. Pow... Stwierdziela spoś... pos... mógł... kunta quinte, powiem ci. No. No. Moja też kunta quinte, ale pszenicy to żeżre na raz. Ty, wyobraź Moja sobie, ka... że ostatnio, nie? Kiedyś tam do tyłu, ona wykupiła nam w czasie all inclusive, no? nie? Hotel do dzisiaj finansowo się nie podniósł. To jest to właśnie. Jedziesz z babą i po tobie. I po hotelu. Po hotelu. No. Powiem ci, ostatniego dnia to nawet trawnika nie było. No jak się ma w domu żonę wegankę... A z, to to wegankę i za krową biegała. Jak mówią, że słucha, Ona zadeptała. A, a nawet to. mi nic nie mów. A przestań. Morwa to, mać. Mor, to, morwa kać to a. jest właśnie to. O jest to. A jedź to. Ale to to, to, to ci, jest właśnie A nawet... Ty wiesz co, A ci powiem nic tam. Ty to masz wiesz, a w ogóle ty jesteś ustawiony, bo ty to chociaż się z żoną jakoś dogadujesz. A gdzie ty w ogóle poznałeś tą swoją drugą połówkę? W lodówce. No, a moja to daj spokój, ja już pozamiatane mam wszystko, wcale. Powycinała mi wszystko, kuźwa, nic nie mam, żadnego życia towarzyskiego. Słab, nigdzie nie wychodzę, nic nie robimy, nic. Ostatni ra o, raz ostatnio byliśmy na, na, na y, urodzinach u jej tesiowej, nie? Si, kuźwa, wynudziłem jak gej na dziękowie. Po prostu wszystko jest najgorsze. Koniec. Ja. Panie Gienek. Więcej ci powiem Gieniu, nie... A nawet mi nic nie ma. Y... Co ty gadasz? Murwa, kacz. Murwa mać. Nie uwierzysz, Gieniu, nie uwierzysz, ale wyobraź sobie, że ja już nie pamiętam, kiedy ostatni raz dostałem kwiaty od mojej żony. Marian, jeszcze przyjdzie taki czas, że ci kwiaty będzie przynosić codziennie. Oj, geniusz, żebym tylko dożył. Tego się obawiam. A powiedz mi, co cię sprowadza, bo ty taki odpierdzielony, że ci już jakby skup złomu otwierali? Pieniądze chciałem ci oddać. Pieniądze chciałeś mi oddać. A ile? 500 zł. A skąd ty masz 500 zł? A mieszkanie posprzątałem, okazało się, że jeszcze jedno dziecko mam. Murwa, tak. Geniusz. Ludzie robią kariery, robią. robią, robią. Powiedz, że ty, ty ustawiony jesteś, teraz rzeczywiście na drugie dziecko daję, na pierwsze mają też dawać. Ty, na pierwsze też mają A. dawać? To ja Piotrusza muszę ściągnąć do domu. Dokładnie, na pierwsze, na drugie, na emerytów mają trzynastki dawać. Ja, ty... ja sam się zastanawiam, czy jakiegoś emeryta nie adoptować. To weź moją teściową. Aż tak bardzo pieniędzy nie potrzebuję. Także thank you for your tutu i wice wersarka, ale słuchaj, ona niewiele ci tam zajmie miejsca. No to, to jest wzaj? dobra kobieta. Zajmie się twoim rodzinnym, gniazdem. No, no przez, że mi kuźba, ja z kukułką chcesz przyśnąć. <noise> Merci for your tu. już mi nie obiecuj. Ty się i tak naustawiałeś, kuźba, już dla dzieci wszystko masz. Teraz wszyscy obiecują. Ty, te partie to samo obiecują jedna, co druga, to obiecuje, a najwięcej na dzieci to obiecuje ten, co dzieci nie ma. Ma gest! Wie, ile dzieci kosztują, w końcu sam jeździ w foteliku! Rzeczywiście, <zyskujesz> <zyskujesz> jest z niego taki Denis Rozrabiaka. <zyskujesz> Dzieciach rządzi. <zyskujesz> to jest to, wiesz, no ale widzisz to. Co A będziemy tamtego? A ty w ogóle na, na kogo będziesz go To zależy, kto mi najwięcej obieca. Ta konkurencja jest duża, a ci są teraz, ci nowi też są, co, co tacy młodzi są nowi, taki co ich nie było, a teraz są, co znowu przyszli, jakiego nie było wcześniej, jak on był. A co wiem? Który? <laughs> o ten, taki młody, nowy, taki co on był tym, ministrantem w Sursku. Ten, ten. Ministran ten był? Tak, tak, taki młody, taki ten. On był kiedyś też i później nie był znowu jest teraz, ten taki. On był w tym, w LSD był, nie, nie, nie był. On reprezentuje te środowiska LPG. LPG BHP, ten takie, wiesz. cze, cze, cze? cze, cze, cze tak no. I, czekaj, ja by ci... On był w tej partii wcześniej, oni w sejmie byli wcześniej, oni się nazywali, czekaj, on był z tego, o. I, z rucha palikota. Fizjonom, mówi się w ruchu. W ruchu to jest baba w kiosku ruchu. Fizjonom, widzę, że na geografię nie chodziłeś, bo odmiana przez przypadki się kłania, nie? Z kimś czym? Z ruchem. O kim, o czym? O ruchu. Kto, co z nami każdy rząd robi? No to jest właśnie on. Pieszkoła. Ja ty, a jeszcze dużo obiecuje Grzesiek. Jaki Grzesiek? No ten, co on wcześniej rządził z nimi przez 8 lat. A, z tymi co byli, co chcą wrócić, co ich nie ma. To jest czy Czasami. Ty, ty. On, to on Grzesiek... obiecuje też. Co? Ty, co? ty, słuchaj, Grzesiek obiecuje, że będzie dopłacał każdemu, kto zarabia mniej niż 4,5 tysiąca. O kurde. Ty, a coś ty się tak zamyślił? Obawiam się, że mogę przekroczyć. Nie, 3700 mi brakuje. <noise> Ale się wystraszyłem. Murwa kać. Już myślałem, że ma już pita r, r, wypełniałem. <noise> Murwa, mać, ty mnie tak nie strasz. Ja pierdzielę, już chciałem jeden procent swojego podatku na ciebie przekazać. Ja po... Nie, Nie ci, geniusz, cześć, to powiem ci, że mi to koło kilka lata. Który, który, który zostanie. I ci złodzieje, ci złodzieje ci kradną. Ja i tak już wszystko, mi żona po, po, pozabierała, poobcinała, tak że już nic nie mam. Ja już mam ograniczone wszystko. Ja mam na, wyjście, powrót y, o 22 najpóźniej, przy czym wyjście 21.59. Dobrowaraz <grym> <grym> raz zdążysz huknąć? Jednego, tak. No ja mam przecież to, taką mam szlaban w chacie, że ja mam szybciej z Korei Północnej ucieknę. <grym> A ja już, już nic nie mam. Zobacz, o, ciuszki mam stare, to jeszcze garnitur jest, y, ze ślubu, zobacz, widziałeś? Pamiętasz? O, tu patrz. O, jeszcze pamiątka ze ślubu. To było moje ostatnie dmuchanie. Wszystko. Wszystko w temacie. Marian, ja się wysłucham, że... to ty życia w ogóle dajesz, nie ma. Pokój. Nie, Marian, głupie, ciebie trzeba ratować. Marian, dlatego tu z tego miejsca, chciałbym ciebie najserdeczniej zaprosić na imprezę do Darka w sobotę o 15. Tylko Darka trzeba poinformować. Bardzo dziękuję za zaproszenie. Jednocześnie jestem zmuszony odmówić, gdyż ponieważ moja małżonka ma w stosunku do mnie zupełnie inne plany, pomijając słowo stosunek patrząc na twoją starą też bym pominął to słowo. dziękuję bardzo za wsparcie płynące od twojej osoby ale równocześnie jestem w dalszym ciągu w stanie utrzymywać moją odmowę według twojego propozycji. To, co mówisz, jest słuszne, aczkolwiek nie pozbawione pewnych wewnętrznych sprzeczności. Twoje chaotyczne kombinacje nie są w stanie zdeterminować cywiltatywy absurdu kordialnego. Twoja ta wydawałoby się chaotyczna, ale poja w moim kierunku również nie ma jakichkolwiek podstaw, gdyż ponieważ uważam, że w dalszym ciągu pozbawione jest Boże, to wszystko. To, to idziesz do tego darka, czy nie. A który to jest ten darek? No ten co nie odróżnia zaparcia od biegunki. A, śliwki! On catering robi. No, Darek, no to może Darek, a kto będzie w ogóle? Kurde, wszyscy będą, będzie tak, Stachu, Rychu, Józek. O kurwa, drink tym, tym. Ty, a, a ty nawet nie wiesz, ty wiesz, że chłopaki teraz weszli w nowy biznes? Co ty gadasz? Ty wyobraź sobie, że oni teraz weszli w ekologię. A przecież oni śmieci do lasu wywozili. No i na tym się dorobili, wyobraź sobie, że oni teraz stare samochody przerabiają na elektryki. O, a jaki to ma zasięg? To zależy, jak długi masz przedłużać. Półtora metra, dwa metry, ze światełkami choinkowymi trzy metry. To już w kółko można pojeździć. No ale nie wokół twojej starych. To odpada. A kto jeszcze będzie? Ty, no i Jureczek będzie. Jureczek? No Jureczek Kurde, będzie! Ja Jureczka już wieki nie widziałem. Co Jureczek robi? Ty, no Jurek jest informatykiem. Informatykiem? No siedzi w galerii informuje ludzi, gdzie są jakie sklepy. Nie no, skład Liga Miszów, No to ja nie, nie, nie ma dalej, ale co ty, stara mnie nie puści. Kiedy to jest? W sobotę? O, 15. W sobotę, kur co ty, stara mnie nie puści, co ty? Nie ma opcji, to by musiał się jakiś kataklizm wydarzyć. Ach, zapomnij. By, by co fajnie... O. Ju, już mnie sprawdza, już, Uj? już, już dzwoni KGB, już dobra. Mhm. O, no. Nie czekaj, jakiś nieznany. Halo? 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 Marian Pachucki? Tak Marian Pachucki, słucham. Porwaliśmy pańską żonę. Jest światełko w tunelu. Ty, geniu, nie uwierzyć! Porywacie, porwali lucynę! O matko, jedyna, nic im się nie stało! Ale to lucynę porwali, szybko, trzeba coś zrobić. Ale to delikatnie, szybko! Szybko, bo się zrezygnują, kuźwal. No. Delikatnie. Żeby się nie wystraszyli, przecież ona może ich wiesz. To, to inaczej, to trzeba żeby... spokojnie i delikatnie. Yy, na dowód tego, że żyje, niech ci wyślą jej ucho albo rękę. Ale osobno to nie rozpoznam. To niech ci wyślą pocztą polską. Pośtą? Ty zyskać na czasie. Przyjdzie listonosz, ciebie nie ma, a wizo zostawi. To jest dobry trop. Dobra, czekaj, żeby nie zrezygnowali. Halo! Halo! Halo, no, te, tego. Yy, yy, yy. Temat jeszcze aktualny? Tak, a o co chodzi? E, bo e, ja mam takie pytanie, bo e, może pan dać do telefonu e, moją żonę chciał się chciałam się upanić tonę? Do pani. Marian je łopie! Ile można czekać? No, ale zrób co ci każą. Słuch Słuchaj, no, Dobra, ale my... To są jacyś nienormalni ludzie. No no... bo Moja my... żona porwana, to ale... oczywiście nic nie robisz. Wiadomo. No. Cały Marian. No. Czekaj, niech ja a... tylko wrócę do no. domu. Wrócę ja... tylko do domu, zobacz. To... Masz jeszcze jakieś wątpliwości. Niech jeszcze wyślą wątrobę. Dobra. Halo? Halo. No, yy... I co, rozpoznaje pan żonę? Tak, rozpoznałem żonę, no. To jeżeli pan chce ją zobaczyć całą i zdrowo, to widzimy się za pół godziny przy Biedronce na Morskiej w Koszalinie. I niech pan o, przygotuje 300 złotych. Przyjmuje pan warunki? O, mistrzu, dam 500, ale przetrzymajcie ją do niedzieli.